Witam. Ostatnimi czasy wiele osób prosi mnie o przepis na chleb. No nie każdy może to zrozumie, co skomponowałem, napisałem, więc postaram się nakręcić mały film instruktażowy, jak robię to ja. Tak więc potrzebna będzie miska, to jest miseczka, łyżeczka do mieszania, mąka, kilogram. Kilogram mąki. Zawsze patrzę, żeby była mąka pszenna. Oj, typ 650. Nie widać tu bardzo, ostrość kiepska. No i pół kilograma mąki żytniej. Akurat używam tej mąki. Nie wiem, jeżeli chodzi o mąkę pszenną, różne. Próbowałem pszenną, w sumie nie ma większego znaczenia. Byle była 650. Mąka żytnia, zakwas, który jest wypracowany, sól, no i dodatek cebulka. Tym razem będzie chlebek z cebulką. Można dodać ziarno, co się chce. Tak więc zaczynamy od mąki pszennej. Niektórzy przesiewają, ja nie przesiewam. Wsypuję od razu. O, bardzo ładnie. Wyrównamy. Teraz przechodzimy do soli. Mam taką miarkę. To jest prawdopodobnie dwie łyżeczki do herbaty, jedna miarka, więc dwie takie łyżeczki. To jest myślę około 4 łyżeczek do herbaty. No i przykrywam to mąką żytnią. Jest ciutkę ciemniejsza, ale z samej mąki pszennej nie za bardzo chlebek smakuje. Musi być jednak trochę mąki żytniej. Jest bardziej ostrzejszy, mniej taki delikatny. Na bułki może się nadaje sama pszenna. No dobrze. No i teraz przechodzimy do mieszania. Trzeba wymieszać wszystkie składniki, szczególnie sól, żeby równomiernie się o tak rozprowadziła. No i teraz troszeczkę cebulki dla smaczku. O, myślę, że wystarczy. Jak kto lubi. Mogą być ziarna, mówię. Ale ostatnio piekłem z ziarnem, więc teraz pieczemy z cebulką.
I po wymieszaniu dodajemy wody. Tu jest butelka 1,5 litrowa. No, potrzebny nam jest litr wody, ale później wyjaśnię, czemu mam więcej. I lejemy, zalewamy chlebek, ciasto. Jeszcze. O. Troszeczkę zostawiamy i musimy wziąć zakwas. Zakwas biorę taką łyżkę do zupy, a dwie takie łyżki odpowiadają jednej takiej szklance. Nie wiem, jakie to są proporcje. Tak akurat biorę ja. I bierzemy zakwasik. Pyk. Raz. Dwie takie łyżeczki. O. Albo jedną szklankę. Jak kto tam uważa. No i mieszamy sobie. Pomału woda się wchłania. Ciasto będzie coraz gęstsze. Dobrze, z uwagi, że jest druga ręka potrzebna. Wyrobiłem to, co mogłem. Jest ciasto takie bardzo suche. Więc mamy jeszcze wodę. Dolewamy wody. Pamiętając, żeby to było około litra. No i mieszamy dalej. No, musiałem trochę pokombinować, bo są dwie ręce potrzebne, dosyć ciężko się wyrabia. O. I jedziemy. No i coraz bardziej zaczyna nabierać odpowiedniego kształtu ciasto.
No i cały czas patrzymy, czy nie pojawia się jeszcze surowa biała mąka. Jak jeszcze gdzieś ją widzimy, to mieszamy. O, na spodzie jeszcze trochę jest. Trzeba wymieszać dokładnie, już nie będzie widać białej mąki, jak już cała się schowa w cieście. No i właśnie taką gęstość ciasta potrzebujemy. O. I teraz to zostawiam na 2-3 godziny. W międzyczasie co godzina mieszamy. To pokażemy później. No właśnie. Zostało nam tyle wody. Było ponad litr. No więc dolewamy to do zakwasu, żeby go rozwodnić. O, mieszamy sobie. Normalnie zakwas powinien być jak gęsta śmietana, osiemnastka. W tej chwili jest rozwodniony. Jest rozwodniony i taki zakwas możemy przelać do szklanego naczynia, słoiczka, buteleczki i niezakręcony wstawić do lodówki i tam możemy go przechowywać. Ale jeżeli mamy zamiar piec następny chlebek, to dobrze wziąć, dosypać troszeczkę, oj, powiększył nam się, troszeczkę mąki. Do zakwasu używam mąki razowej. Niedużo, ponieważ na tej mące są bakterie na łuskach zboża. Lepiej pracuje. O, troszeczkę razowej i zamieszać. O. Do żurku. Jeżeli byśmy planowali robić żurek z zakwasu, to trzeba troszeczkę więcej i zwykłej mąki. Dosypuję też troszeczkę, to jest ta właśnie 650, normalna, pszenna. Ja tam w proporcjach to dałem, ale zawsze robię mniej więcej na oko, żeby on sobie O, i wymieszać. Nie całkowicie. Tak, niech troszeczkę mąki zostanie na wierzchu. Niech to sobie pracuje. I później przemieszać to co godzinę, co dwie, przemieszać, przemieszać. I to będzie cały czas pracowało i na dobrą sprawę to dopiero wieczorem można go drugi raz podkarmić. Ja będę zamierzał wieczorem następny chlebek zrobić, także akurat się przyda. On sobie porośnie. O, dobrze. Minęła godzinka, nawet troszeczkę lepiej. Troszeczkę się już zmaserowało. Przemieszamy. No jak widać już nie ma tych grudek. O, jest to bardziej plastyczne, bardziej gumowe. Ciężej się troszeczkę miesza. I jak widać odchodzi od miski. O, także na dobrą sprawę jakby to wyrzucić teraz, to całość sobie spokojnie odejdzie. I tak zamieszać sobie. O, ciasto jest naprawdę idealne. Jednocześnie troszeczkę to się napowietrzy. No dobrze. I odstawiamy. No, jeszcze żeby sobie porosło. Zakwasik, jak widać, troszeczkę zaczął pracować. Zamieszamy sobie. Pojawiła się pianka, czyli pracuje jeszcze sporo mąki nieprzepracowanej. I niech stoi sobie, dalej pracuje. No i teraz po upływie 3 godzin, było to już mieszane kilka razy, możemy przełożyć do brytwanki. No ja mam taką sporą brytwankę, tylko do chleba. Nie smaruję niczym, z niej akurat dobrze odchodzi, więc nie muszę nic robić. Wykładamy sobie całość do brytwanki. Masa jest bardzo plastyczna, jak guma kauczukowa. O, elegancko. Wyszło prawie wszystko. Dobrze. I teraz do przyozdobienia na wierzch można posypać makiem lub no czym tam się chce. Ja akurat Akurat mam sezam. Posypiemy go sezamem. O. I już jest ok. Tak przygotowaną foremkę. Olololosie. Tak przygotowaną foremkę przenoszę do piekarnika. O, wstawiam do piekarnika i ona tu w piekarniku będzie sobie wyrastała. No jak widać, jest niemal pół foremki, a wyrośnie caluteńkę do końca. I czekamy. No i po 21 godzinkach, jak widać, chlebek jest na równo i w tej chwili można przejść do pieczenia. Chlebek piekę w 180 stopniach przez godzinę 15 i zobaczymy, jaki będzie efekt po upływie tego czasu. No i dobrze, z tego co widzę, chlebek jest już gotów. Ach, niech się wyłączy. Za chwileczkę go wyłożymy. Wykładam go na taką krateczkę, żeby od spodu też miał dopływ powietrza, żeby sobie stygł. I ważna rzecz właśnie, żeby go wyjąć od razu po upieczeniu. O, właśnie tak. Urósł ładnie. O, tak się nam prezentuje. O, za chwileczkę go wyjmiemy. Tak. Druga rękawiczka. O, już wyszedł. Odwracamy sobie go. Tak sobie. Tak sobie będzie stygł. Nie wiem ile. O, tak wygląda chlebek po upieczeniu. Nic dodać, nic ująć. Waży 2,5 kg. Życzę wszystkim smacznego.